Panie dyrektorze, rozpoczęliśmy lato w mieście.
Rzeczywiście rozpoczęliśmy lato w mieście. Zaczęliśmy od czwartej edycji pikniku pod Dębowcem. Mamy nadzieję, że reszta imprez będzie również bardzo udana. Na dzień dzisiejszy Bielsko-Bialski Ośrodek Sportu i Rekreacji zarządza 20 obiektami w mieście. Są to obiekty zarówno do uprawiania sportu profesjonalnego, jak również amatorskiego, do rekreacji i zabaw. Miasto może pochwalić się pięknymi obiektami, profesjonalnie przygotowanymi i z tego co wiem, nasi goście bardzo sobie chwalą opiekę, jaką roztaczamy nad nimi. Zarówno opieka nad naszymi obiektami, jak również praca nad przygotowaniem cyklu imprez i warsztatów. Tym zajmuje się profesjonalny zespół działu organizacji imprez.
BBOSiR przygotował na to lato bardzo szeroką ofertę warsztatów.
Tak, rzeczywiście ta oferta jest dosyć bogata, jest to 15 różnorodnych dyscyplin sportowych. Staraliśmy się też tą ofertę tak zbudować, żeby dać szansę poznać nowe dyscypliny sportu. Dlatego zaprosiliśmy klub BKT Advantage do prowadzenia warsztatów tenisa ziemnego, kluby siatkarskie do zajęć siatkówki, Basket Hills do zajęć z koszykówki i tak dalej. Można wymieniać wszystkie dyscypliny.
Jakie są takie najciekawsze, najbardziej oryginalne formy warsztatów?
W tym roku po raz pierwszy z grupą harcerską realizujemy zajęcia survivalowe. One będą odbywały się na terenie pod Dębowcem, na terenie stoku narciarskiego. Dla osób, dla pań właściwie w wieku powyżej 16 roku życia przygotowaliśmy razem z klubem Fenix zajęcia z samoobrony, więc to jest taka oferta dla powiedzmy inna niż dla osób dorosłych, inna niż pozostałe, ze względu na to, że ten wiek uczestników jest nieco inny. Warsztaty są skierowane raczej dla uczniów szkół podstawowych od 7 do 13 roku życia. Tak większość z tych warsztatów się tutaj kształtuje, dlatego że jest to grupa, z którą już można popracować, już można wykonać pewne ćwiczenia. No i też jest to grupa w fajnym, aktywnym wieku, która ma ochotę na sport. Każdy znajdzie coś dla siebie, jeżeli dziewczynki chciałyby uczestniczyć w zajęciach sportowych. Mamy gimnastykę artystyczną, mamy siatkówkę, mamy tenis ziemny. Myślę, że wśród chłopców większą popularnością będzie się cieszyła piłka nożna czy karate, ale nie ma co tutaj dzielić, raczej jest to oferta na tyle bogata, żeby każdy znalazł coś dla siebie.
Do ogromu wydarzeń kulturalnych, które odbywają się w Bielsku-Białej, dodajemy również elementy sportowe, wydarzenia sportowe. Jak na lato przystało, jest wiele, wiele aktywności stricte plażowych. Są turnieje siatkówki plażowej, turnieje piłki ręcznej, również plażowej, a nawet turniej rugby plażowego, ale również dla osób, które nieco spokojniejsze sporty preferują, mamy turnieje szachowe, a także zawody w układaniu kostki Rubika, czyli w tak zwanym speedcubingu.
I to są zawody zarówno dla kibiców, jak i dla amatorów, tak?
Tak jest, oczywiście jak najbardziej wszystko to, co organizujemy, jest w dużej mierze dla amatorów. Turnieje piłki siatkowej, plażowej organizujemy razem ze Śląskim Związkiem Piłki Siatkowej, więc tam może ten poziom będzie troszeczkę wyższy, ale również zapraszamy amatorów. Boiska plażowe mamy zlokalizowane na pływalniach i na starcie, i na panoramie, ale również na pływalniach, które są najbardziej oblegane w okresie wakacyjnym. Przygotowujemy takie wydarzenia na półmetek wakacji oraz na zakończenie wakacji, ale tutaj więcej szczegółów będzie się pojawiać wkrótce.
Startuje pan w zawodach biegowych, a takich też chyba, tak? Nie zabraknie?
Zawody biegowe przewidzieliśmy już po wakacjach, ale pierwszy bieg, który planujemy, jeszcze odbędzie się podczas astronomicznego lata. 14 września bieg kobiet, 5-kilometrowy bieg dla pań w ścisłym centrum miasta, start na stadionie miejskim, meta na placu Wojska Polskiego. To nie tylko wydarzenie sportowe, ale po prostu taki event aktywności dla pań, bo zapraszamy wszystkie panie. Nie chodzi o pobicie rekordu trasy i o pobicie rekordów życiowych, ale o dobrą zabawę, aktywność i sport.
Co roku rozszerzamy zakres naszych imprez, co roku wymyślamy coś nowego, co roku inspirujemy się uwagami naszych gości.
Jakie obiekty są do tego wykorzystywane? Czy to bardziej takie zamknięte, czy też pod gołym niebem?
Wykorzystujemy praktycznie wszystkie nasze obiekty, te, które funkcjonują w okresie letnim. Jedynie zajęcia z strzelectwa prowadzone są na strzelnicy klubu Gun Club, no to z racji infrastruktury, której BBOSiR nie posiada. Przede wszystkim wykorzystujemy pływalnię Troclik na naukę pływania, hale sportowe i boiska.
Nasze obiekty są profesjonalnie nadzorowane, profesjonalnie przygotowane do sezonu i nad bezpieczeństwem gości dba profesjonalnie wyszkolona kadra.
W zeszłym roku z naszych obiektów skorzystało 1 100 000 gości i w tym roku myślę, że idziemy na rekord i pobijemy ilość odwiedzających. Temu służą wszystkie nasze imprezy, wszystkie nasze warsztaty. Oczywiście zapraszamy codziennie, przede wszystkim na obiekty, które są otwarte w lecie, czyli zapraszamy na pływalnie, zapraszamy na boiska, na hale sportowe, na błonie i na stok Dębowca. Z większości obiektów nasi goście mogą korzystać bezpłatnie, aczkolwiek mamy też pewien cykl imprez i warsztatów, gdzie opłata jest symboliczna, w związku z tym, że pomagają nam partnerzy zewnętrzni i są to bardzo dobrze i profesjonalnie przygotowane warsztaty.
Współpracujemy z wieloma podmiotami, przede wszystkim oczywiście z Urzędem Miejskim Bielsku-Białej, Wydziałem Edukacji i Sportu, który nas wspiera w rozmaitych naszych przedsięwzięciach. Takim stałym naszym partnerem jest także Fundacja Strefa Kobiet. To jest fundacja, która zajmuje się kobietami po przejściach onkologicznych, ale rozmaite inne spektrum również działań prowadzi. I ta fundacja wspiera nas przy organizacji biegów, zarówno biegu kobiet, jak i biegu Dębowiec Nocna Pętla, który dopiero w październiku.
I to chyba przyjemny widok, gdy obserwujemy, że już na początku lata mamy tłumy, tak? Na obiektach BBOSiR-u.
Tak, to rzeczywiście bardzo przyjemne i wszystkich bardzo serdecznie zapraszamy.